Siemanko, tu Kepler. W dzisiejszym materiale otworzymy sobie Ultra Premium Collection ze Scarlet and Violet 151 Pokemon Trading Card Game. Wielki opening. Zobaczymy, co jest w środku i mam nadzieję na bardzo dobre trafy, że uzupełnię w końcu swoją kolekcję kart z tego zestawu, z tego dodatku do Scarlet and Violet, także zapraszam. Witam ponownie. Otworzymy sobie tego widocznego tutaj Ultra Premium Collection z Mew. Także nie wiem, jak się otwiera ten zestaw. Z innego mam tylko pudełko, bo okej, trzeba by tu zerwać folię. Średnio mi się mieści w kadrze ten cały tutaj zestaw, ponieważ jest on dosyć duży. Także zrywamy folię zabezpieczającą. Okej. Wyciągamy go tutaj. I bardzo ładnie to wszystko wygląda. Bardzo fajnie zapakowane. Tutaj mamy karty promo na górze. Tak fajnie wsadzone. Bardzo ładnie one wyglądają. Także karty promo wystawimy tutaj. Tu już nic nie mamy. I tutaj tak. Zestaw kości, zestaw monet. I tutaj mamy takie pudełeczko do trzymania kart. Wystawiamy na bok. I co my tu mamy? Boosterki. Z jednej strony raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 sztuk. Z drugiej strony również 8 sztuk, więc będzie to dosyć duży opening. I tutaj jest jeszcze mata. Maty już nie będę rozwijał, także odkładamy na bok i bierzemy się za to, co tygrysy lubią najbardziej, czyli za boosterki. 8 z jednej, 8 z drugiej. Zaczynamy. Co przyniesie ten opening?
Dobra, kodzik na bok. I to jest Lickitung, Venonat, PJ, Metapod, Wartortle, Hypno, Poliwrath, Staryu, bardzo fajną kartę ma Staryu, Magneton i Kabutops i karta energii błyszcząca się, trawiasta energia. Także jeżeli chodzi o tego boosterka, Kabutops jest tutaj najlepszym trafem. Boosterek numer 2. Kodzik na bok. I mamy tutaj tak: Pidgeotto, Magmara, Sheldera, Bellsprouta, Daisy's Help, Venomoth, Rapidash, Venomoth, druga karta, Mew i karta Ditto w wersji holo i energia. Liczę, że jakiegoś full arta uda mi się tutaj trafić, także zobaczymy, bo już jakiegoś tam mam w swojej kolekcji, ale przydałoby się liczyć na dozę szczęścia, żeby coś jeszcze się tu trafiło. Przybliży mnie to do zebrania jak największej ilości kart. I w tym boosterku tak: Ponyta, Poliwag, Pikachu, Farfetch'd, Pidgeot, Omanyte, Tauros, lubię tę kartę, Squirtle, Rhydon i Beedrill w wersji holo. I energia ognia. Ok. Kolejny boosterek. Kodzik na bok. I tak, Horsea, Nidoran, Abra, Diglett, jeden z moich ulubionych, Nidorina, Raticate, Erika's Invitation, Onix, Krabby i Electrode w wersji holo. Energia wody. Także jak na razie szału nie ma.
Ale jedziemy dalej. Kodzik na bok. I mamy tak, Pikachu, Farfetch'd, ten sam początek co w ostatniej paczce, Old Amber, Pidgeotto, Hitmonlee, Wartortle, Hypno, Bulbasaur, Sandslash, Gengar, bardzo ładna karta Gengara i energia ziemna. Dobra, kolejny boosterek. Boosterek numer 6. Kodzik na bok. I zaczynamy. Rhyhorn, Tangela, Koffing, Ekans, Seaking, Butterfree, Lapras, Abra, Giovanni's Charisma, dwie gwiazdki złote rzadkości tej karty i Kangaskhan w wersji X. Karta energii trawiastej. Także tutaj już coś ciekawego wpadło. Boosterek numer 7. Kodzik na bok. I mamy Grimera, Psyducka, Ekansa, Cubona, Egzekutora, Gravelera, Arcanine'a, Taurosa, energię psychiczną i Chansey w wersji holo i Basic Energy na koniec. Dobrze. I z lewej strony ostatni już booster. Kodzik na bok. Old Amber, Pidgeotto, Magmar, Shellder, Bill's Transfer, Golbat, Leftovers, Kakuna i to jest właśnie full art. To jest Nidoking w wersji full art. Bardzo mi się ta karta podoba. Bardzo ładne są te full arty zrobione. Na koniec jeszcze Kabutops w wersji holo i energia w wersji też takiej holo. Bardzo tutaj fajny boosterek, ten Nidoking mi się podoba.
Także na sam koniec tej strony mieliśmy całkiem dobre trafy. Strona prawa, kodzik na bok. Mamy Sheldera, Helix Fossil, Slowpoke, Magmar, Kadabra, Ivysaur, Machoke, też jeden z moich ulubionych Pokemonów z tej serii, Squirtle, Grimer, Aerodactyl, bardzo fajną ma kartę i karta energii. Ok. Także zostało nam już coraz mniej boosterków. Otwieramy kolejnego kodzik na bok. Tangela, Psyduck, Koffing, Ekans, Bill's Transfer, który spadł, ale już go tutaj mam, Golbat, Leftovers, Onix, Ditto i karta Mewtwo w wersji holo. I karta energii na koniec. Kolejny boosterek. Kodzik na bok. Horsea, Abra, Diglett, Drowzee, Slowbro, Dewgong, Hitmonchan, znów Dewgong, Magneton, Gyarados i energia elektryczna. Tutaj szału nie było. Co prawda w wersji holo, ale bez szału. Kolejny boosterek. Kodzik na bok. I tutaj jest Cubone, Vulpix, Magnemite, Caterpie, Persian, Muk, Daisy's Help, Geodude, Mew, miał, nie Mew, tylko miał, Dodrio, ładna karta i świecąca karta energii ognistej.
Kodzik na bok. I tu mamy tak: Spearow, Bellsprout, Magikarp, Oddish, Dewgong, Hitmonchan, Seaking, Magnemite, Krabby, Gengar i karta energii psychicznej. Kolejny boosterek. Kodzik na bok. Slowpoke, Geodude, Growlithe, Jigglypuff, Seadra, Kabuto, Gloom, Primeape, Charmeleon, Weezing i karta energii ognistej. Także boosterek numer 14 mamy otwarty. Zostały ostatnie dwie sztuki z tego zestawu i zobaczymy, co w nich będzie. Kodzik na bok. Mamy Mankeya, Miała, Exeggcute, Clefairy, Butterfree, Lapras, Cycling Road, Magikarp, Diglett, Starmie w wersji holo i energia też taka w wersji holo. Ostatni boosterek. Co w nim będzie? Kodzik na bok. I mamy Staryu, Charmandera, Spearowa, Rhyhorna, Clefable, Dugtrio, Haunter, Pidgeot, Beedrill, znów karta Mewtwo i energia wodna. Także to są już wszystkie boosterki z tego zestawu. Coś ciekawego się trafiło, więc nie ma szału, ale też nie ma lipy. Miejmy nadzieję, że dalej uda mi się uzbierać całą kolekcję, chociaż ten podstawowy set. Jak to będzie, zobaczymy. Pozdrawiam. Cześć.